Cześć, witam Was, jestem IchiTV i dzisiaj Wam prezentuję przegląd modów, a dzisiaj będzie mapa, dokładnie rzecz ujmując, Boćkowo 1994. Także startujemy. Jestem ciekawy, jak to Boćkowo wygląda ogółem. Mapa w polskim klimacie zawiera jedno średnie gospodarstwo rolne, możliwość hodowli krów, owiec i kur. Rozwijaj swoje gospodarstwo, sprzedawaj plony i kupuj nowy sprzęt. Mapa stworzona przez zespół Polish Mods. Strona autora www.polishmods.ubf.pl. Macie od razu twórcę, żeby nie było, że ja się podpisuję pod czyjeś po prostu dzieło. I teraz zobaczymy, jak ta mapa wygląda. Ja sam jestem ciekaw, ponieważ pierwszy raz ją uruchamiam. Jestem ciekawy. Widać, że to jakaś taka stara, klasyczna mapa. Nawet patrząc na te zdjęcia, co są wrzucone. Dobra, start. Trochę się przycięło, sorry. No dobra, więc tak. Pierwsze, co trzeba sprawdzić, to przyciski. No oczywiście. Jak to w wielu mapach jest problem właśnie z PDA. O Jezu, jak to wygląda. Mniejsza z tym. Tu pewnie można kupić ziarna i te główienko tam wrzucić. Co my tu mamy? Coś tu chyba owce, krowy. Chyba na owce. Tu silosy, tu kiszonkę. Nie. Tam jest gnojowica. <coughs> Sorry. Tu jest gnojowica, o ile pamiętam. Tutaj biegają kury. Tu na tym całym terenie kury biegają. Tu są krowy, widać właśnie po tej dojarce. Tutaj już mamy pierwsze maszyny nasze, widzę. Tu wiadomo, ziemniaki, buraki. Tu już byliśmy. Tutaj mamy znów coś innego. Ciekawe, co tu świnie chyba. Albo tak mi się zdaje. Tutaj mamy... Aha, tankowanie tutaj jest, rozumiem. Fajne miejsce takie za kratami. Tutaj jest sprzedaż wełny, o ile pamiętam dokładnie. Tutaj dalej patrząc. No, <laughs> droga jak nasze. <laughs> Ojejku, z dziurami. Fajnie to wygląda. Tu mamy zboże. O Jezu, ile tego zboża jest. Pewnie wielu z Was już tą mapę ogarniało. Ja jestem bardzo zszokowany, że ona tak fajnie wygląda. Tutaj mamy jakieś... Żadnego modu dodatkowego na ciągniki nie ma.
Nie no, bajerancka mapa, naprawdę. Powiem szczerze, że no zdziwiony jestem, że... O, można przechodzić przez tekstury. To jest poezja dopiero. Nie wiem, jak wy sądzicie, a tu jest chyba wysyp, tak. Tutaj się wysypuje zboże. Nawet można by sobie sprawdzić na upartego. I trochę tutaj tego wykosić. A zobaczymy, gdzie jest to pole. Tutaj jest to pole, dobra. Ciekawe, czy się zmieszczę. Widać, że to jest taka właśnie mapa typowo staropolska. Bo jak wiadomo, maszyna nie, ale droga sama, czy ogółem, nie wiem co, obojętne co, ale to w ogóle wygląda właśnie tak zarąbiście, tak jak na tych starych, fajnych mapkach, na takich starych, fajnych polskich wioskach. Naprawdę jest bardzo pięknie zrobione. Dobra, jakby to już sobie trochę zebrałem, to ja sobie podjadę zaraz szybciutko tutaj ciągniczkiem. Chcę wiedzieć po prostu, czy to jest, właśnie tam jest ten syp. Oczywiście z paczką, tam gdzie jest ta mapa, jest oczywiście instrukcja, tam są zdjęcia wytłumaczone, gdzie co jest. Ale ja tak mało na to patrzałem, ale zaraz sprawdzimy, zaraz zobaczymy. Tak, tu widzę, no przyczepa też tam, to może być przyczepa fajna, nawet jest jak na start sam. Dobra, wysypiemy sobie to szybciutko. A to jest chyba ta z planteką, coś mi się zdaje. Ta, że jak pada deszcz, to planteką się zakrywa. Dobra, teraz tak. Jedziemy tam, gdzie niby był ten wysyp. Ojejku, jak rzuca. To jest właśnie polska wieś. Widać od razu. I teraz tak. O, tak, tutaj jest wysyp, jak widzicie. Tylko dziwne, że nie ma żadnego takiego znaczka, nic. Może przejdźmy się kawałek po tej mapie. Tu w ogóle... Tak jak patrząc na minimapę, to widzę, że tu są jakieś pola. No, ale gdzie tu jest sklep? Coś takiego. No niby sklep jest, ale pola są naprawdę gigantyczne. Wow, masakra, ile tu jest możliwości. Widać te nierówności, jak to na tych polskich polach, znaczy no wszystkich polach powiedzmy. O, i na rów jest, można się wpieprzyć w rów. Dobre, to mi się podoba. O, fajnie, podoba mi się to, że tu już mamy parę pól zasianych, tak na start. Tylko jeszcze trzeba ogarnąć, no tak się przejdę, zobaczę, to będzie ciekawie naprawdę. O Jezu, jakie to jest wielgachne pole, o ja cię kręcę. No, dla takiego fana polskich wsi, no, mapka jest nieco, nieco bardzo ładna. No wiadomo, tam zawsze są problemy z tymi mapami właśnie tworzonymi do LS-a, że po prostu nie ma na tej głupiej minimapie, po prostu ta minimapa nie jest zrobiona. Ale z samego widoku, o, tam są jakieś budynki, zaraz tam szybko podejdę, ale z samego widoku ta mapa jest zajebista, takie duże pola to ja w ogóle w życiu nie widziałem, naprawdę. Na tych oryginalnych mapach takich dużych pól to ja nie widziałem, naprawdę. O, tu widzimy, kolejne jest zasiane, tam kolejne.
Masakra, sorry, napiłem się tylko. Naprawdę masakryczne, aż jestem pełen podziwu, że taka mapa istnieje. Ja nawet chętnie w nią pogram, bo powiem szczerze, zawsze grałem na tych oryginalnych, bo mnie jakoś to nie interesowało, ale pogram sobie. O, tu kukurydza. Ja cię kręcę. A może nawet nagrałbym sobie z tej mapy. Kurde, naprawdę jest elegancka. O, tu widzę już sklep. Dobra, podejdźmy. Tu stacja benzynowa, sklep. Jestem tylko ciekawy, gdzie tu jest punkt sprzedaży właśnie tego wszystkiego. O, tu jest. O, widzicie? Patrzcie, koło sklepu akurat mamy. Czyli jak butem luknął, musimy jechać drogą po prostu. Czyli na przykład załóżmy, jedziemy tutaj z farmy sobie ruszymy. Czyli jedziemy sobie tak. Tutaj. No i tu na wprost mamy to sprzedaż, nie? Naprawdę bardzo fajnie. I tu w ogóle te płoty, że tu stoją, kurde, naprawdę masakra. Tam jest wysyp do silosów. Ale nie, znaczy tam się wysypuje, a tu do silosów wchodzi, to nie, nie, nie. Ale naprawdę elegancko tu jest, masakrycznie. Polecam wszystkim, którzy właśnie lubią takie stare wiochy. Takie polskie stare wioski, takie właśnie tereny. O, tu jest kolejne miejsce, czyli są dwa, rozumiem. A tutaj chyba można jajka sprzedać, dokładnie rzecz ujmując. Nie, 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 nie. O, dobra, wyjechałem. A, i tu się kupuje ziarna, rozumiem. Fajnie. No, bardzo mi się to spodobała. Spodobała mi się bardzo mapa, powiem szczerze. No wiadomo, że tu wszystkich rzeczy nie widziałem, ale naprawdę bardzo piękna jest. Tu też jakieś do kur dziwne. Ja jeszcze jestem ciekawy jednej rzeczy, bo jak są te rowy, jestem ciekawy, jak co się stanie, jak wjadę w ten rów. Dlatego ja tak patrzę, tak, ja mówię tak jak sam uważam w kwestii właśnie tych modów, które tam komentuję, wstawiam. A także bardzo dużo modów, które mi się podoba, na pewno znajdą miejsce też na moim kanale. Mam nadzieję, że i wam się większość będzie podobała. Znaczy jestem takim pół na pół fanatykiem właśnie takich staro-nowoczesnych, o, takich udogodnień. O, tu jest ten rów i ryb przez rów. <laughs> Także myślę, że to będzie na tyle. To był opis mapy Boćkowo 1994. Tu nawet chałupki są fajnie, naprawdę to bardzo ładnie skonstruowane. O, płotek taki fajny. Także ja wam dziękuję. Mam nadzieję, że wam się spodobała moja taka mini recenzja tego Fajnego, zaszczytnego moda, którą jest mapa właśnie Boćkowo 1994. Wiadomo, link będzie w opisie. Jeżeli Wam się podoba to, co robię, jeżeli chcecie więcej, piszcie, subskrybujcie, komentujcie, polecajcie. Także ja się z Wami żegnam, jestem IchiTV. Trzymajcie się, na razie, cześć.